Szanowni Państwo, drodzy artyści i sportowcy naszego miasta. To już druga z rzędu Gala Kultury i Sportu, na której nie możemy się spotkać osobiście z wiadomych względów. To czas trudny dla nas wszystkich, ale mam wrażenie, iż dla Was jeszcze bardziej. Bo przecież to Wy na co dzień tworzycie, trenujecie po to, aby swój talent, swoje umiejętności prezentować widzom, kibicom, co w minionym roku było bardzo utrudnione. Pomimo tego po raz kolejny pokazaliście hart ducha i kreatywność, sięgając z powodzeniem po najwyższe laury, tytuły w dziedzinie kultury, sportu, na różnych arenach rozsławiając nasze miasto. Dlatego pozwólcie, że pogratuluję wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym sukcesów osiągniętych w dwa tysiące dwudziestym roku. Gratuluję trenerom, instruktorom, waszym rodzinom, które są współtwórcami waszego sukcesu. Życzę powodzenia i wytrwałości, a przede wszystkim zdrowia i szybkiego powrotu na sceny, areny sportowe wypełnione po brzegi waszymi wiernymi fanami. Pozdrawiam.